Hejka, jeżeli borykacie się z nadmiarem muszek owocowych w domu, które lubią się w kuchni zbierać, jakiś czas temu miałem ich bardzo dużo, ale udało mi się ich pozbyć, różne rzeczy próbowałem i powiem Wam, co się okazało najlepsze. Próbowałem z roślinami owadożernymi. Jedna to jest tłustosz. Muszki jak siadają, to się przyklejają do niej. Może jest za mała, bo się póki co nie sprawdziła. Oraz muchołówka. Też niestety nie zauważyłem, żeby jakaś mucha została przez nią zjedzona. Ale to też może dlatego, że jest za mała. Ale co się na pewno sprawdziło, to tak jak widzicie tutaj, żeby nie było, że ściemniam, to po prostu woda z sokiem jakimś owocowym, jakimś płynem do naczyń. Wymieszać to, zostawić i po 2-3 dniach muszki się zainteresują. No i pozbędziecie się kłopotu. Pozdrawiam i do następnego filmiku. Cześć!